Witam Was, moi drodzy, w kolejnym vlogu na moim kanale, w kolejnym odcinku i prosiliście mnie o takiego luźnego vloga, co robię w kwarantannie, taki mój dzień. Więc dzisiaj taki dzień dla Was nagrywam, to będzie taki mega luźny vlog. Ja po prostu nie wiem nawet, co będę tutaj robiła w tym vlogu, ale po prostu spontanicznie będę się do Was odzywała na bieżąco. Słuchajcie, jest późno, późno zaczęłam tego vloga, bo jest godzina, słuchajcie, Boże, jak ja wyglądam. No i co, moi drodzy, przed chwilą sobie wróciłam z dołu, bo robiłam sobie zdjęcia, ponieważ wczoraj przyszły do mnie paczuchy, zobaczcie, takie oto fajne paczuchy. Najpierw może wam pokażę. Są to, słuchajcie, okulary, moi drodzy, ale przeniesiemy się do toaletki i tam będę wam pokazywała. Dobra, jednak usiadłam przy biurku, bo za chwilkę i tak będę robiła lekcję, ale chcę wam szybciutko pokazać te paczki. Wy chyba lubicie paczki, więc będę wam pokazywała. Bo wczoraj przyszły do mnie właśnie te paczki, dzisiaj przyszła jeszcze jedna paczka z case'ami, więc wam pokażę. I słuchajcie, pierwsza paczucha, są to rzeczy z okularami, takimi różnymi. Już wam pokazuję, co tutaj się znajduje. Ja tutaj troszeczkę to porozwalałam, bo to było oczywiście tak, wiecie, ładnie zapakowane, no ale porozwalałam to, ale nieważne. Zobaczcie, okulary, jest ich serio sporo. I jeszcze dostałam takie, słuchajcie, futerały. Zobaczcie, takie jakby futerały na te oksy. Są pierwsze oksy, one na mnie wyglądają brzydko. Ogólnie są ładne, ale wyglądają na mnie tak sobie. Zobaczcie, jak jakieś, nie wiem. Najwyżej do zdjęcia będę miała po prostu je tak. I w ogóle przed chwilą byłam zdjęcia robić właśnie z tymi okularami, ale strasznie źle wychodziłam na tych zdjęciach, ale zaraz zobaczymy, może jakoś uda mi się je fajnie przerobić. Tutaj też jakieś takie coś, nie wiem, o co chodzi w sumie. Przechodzimy do kolejnych oksów. Bardzo fajnych, słuchajcie, to są takie oksiki, słuchajcie, o, tak one wyglądają. Zobaczcie, ja tak bardzo je chciałam na AliExpress kupić, ale właśnie udało mi się od tego sklepu. O, zobaczcie, tak one wyglądają i po prostu są cudne, uwielbiam, są takie fajne, fajne. Chciałam czarne, ale niestety nie było, więc wzięłam sobie takie i jeszcze wzięłam sobie, słuchajcie, takie niebieskie. Fajne oksiki, miałam takie kiedyś z Forever 21, tylko że białe i kiedyś też właśnie dużo razy pytaliście o takie rzeczy, więc tutaj są takie oksiki, zobaczcie. Mega fajnie wyglądają. A może jeszcze Wam powiem, co dzisiaj robiłam, więc dzisiaj wstałam sobie późno, o 14 i w ogóle. I tak stwierdziłam, nie no, dzisiaj muszę nagrać film, bo po prostu już coraz mniej jest tych filmów i muszę nagrać film. No, a nie wiedziałam co, więc po prostu <laughs> nagram dla Was vloga, takiego po prostu vloga. No, w sumie mnie o takiego vloga prosiliście, więc nie będzie źle. Zobaczcie, tutaj są taki fajny inny kolorek.
Oczywiście wpadajcie na mojego Instagrama, bo tam będą foty z tymi okularami i tam właśnie będzie oznaczona ta stronka, więc możecie wpadać i zobaczyć, jeżeli jesteście ciekawi. Mój Instagram się tutaj gdzieś wam wyświetli obok mnie. I słuchajcie, dalej mamy takie oksy, które ogólnie ładnie wyglądają, ale one, ja już wiem, że one na mnie nie będą ładnie wyglądać. Będą pewnie wyglądały jak jakaś babcia, ale zobaczcie, są ogólnie takie ładne, takie żółte i zobaczcie teraz, jak na mnie będą. Aż muszę zobaczyć sobie zdjęcie zrobić. Piszcie mi oczywiście, które Wam się najbardziej podobają i Wam szybko pokazuję. A, miałam powiedzieć, bo schodzę z tematu, miałam powiedzieć, co dzisiaj robiłam. No i wstałam sobie, gadałam sobie z różnymi ludźmi, no i poszłam się kąpać i później stwierdziłam, ha, nagram dla Was vloga. Czemu nie? Może podpowiadam na jakieś pytania, to jest ta ostatnia para. I słuchajcie, coś będziemy ogarniać. Ja muszę ogarnąć lekcje, bo <laughs> dawno trochę ich nie ogarnęłam, więc muszę iść zobaczyć, co tam mamy na kiedy. O, tutaj jeszcze są takie, wiecie, już takie fajne swagi. Dzisiaj właśnie taki mamy plan, bardzo fajny plan i tak będzie wyglądał ten vlog. Tak będzie wyglądał ten vlog, będzie po prostu bałagan, ale mam nadzieję, że może, nie wiem, lubicie takie vlogi słuchać i w ogóle tak jak ktoś gada, ja na przykład lubię takie vlogi, mega lubię się oglądać. Odezwę się do Was później. Hej kochani, odzywam się do Was o już może prawie 19. W tej chwili dodaję sobie nowego TikToczka. A, jeszcze chciałam Wam pokazać drugą paczkę, zapomniałam o niej, z case'ami, która dzisiaj też mi doszła. Tak wygląda ta paczuszka. Zobaczcie, taka malutka jest w ogóle. Pisaliście mi na ostatnim filmiku, że u mnie jest bardzo ciemno i że Wam się to niefajnie ogląda. I ogólnie robiłam tak dlatego, bo nie wiem, sama lubię oglądać jakby takie filmiki w takim klimacie, ale dobra, już po tym vlogu będę ze softboxami tak w ogóle i tak wiecie, lepiej nagrywała, bo teraz jest taki luźny vlog, więc tutaj jeszcze też będzie trochę ciemno, później postaram się bardziej oświetlić. Dzwoń do mnie, bo nagrywam teraz filmik.
Lecisz na ukrycie prawdę.
Pokaż!
Lecisz teraz, bo ludzie mi wysłali, że jesteś w ukrytej prawdzie teraz. Na TVN-ie.
Który jest dzisiaj? Dzisiaj jest 31 marca, jestem w ukrytej prawdzie. Kto mnie widział, to piszcie w komentarzach. Nagrywam filmik.
Na YouTube'a?
No.
To powiedz, że pozdrawiam ich wszystkich.
No, pozdrawiam was. A kto was pozdrawia, bo oni nie będą wiedzieli.
Demonisław was pozdrawia z TikToka.
Pokazuję wam szybciutko tę paczuszkę. Powiem wam, o co chodzi. To ja się wyciszam, bo Marcia będzie mnie zaraz oceniał. Dobra.
Tosia, to ja się rozłączam.
Dobra. Trzy case'y. Pierwszy jest taki w ogóle taki fajny, słodziutki z takim ufoludem. Nie wiem, skąd jest ten ufolud, możecie mi napisać w komentarzach, ale właśnie brałam to z Pinteresta, taki fajny ufolud jest. I dalej, słuchajcie, mam case'ika, którego mam na sobie. Tak on wygląda, jest takim fajnym pieskiem, słodziutkim, zobaczcie. I ostatni case'ik z moją ulubioną księżniczką z Disneya. Kto wie, to teraz szybko pisze w komentarzu, jaka jest moja ulubiona księżniczka z Disneya. Będę wam przypinać to, ale nie oszukujcie, więc uwaga. Jest to Śpiąca Królewna, tak wygląda ten case'ik. I tak, takie case'iki.
Zobaczcie, w ogóle tutaj takie wielkanocne jakieś jajeczka jeszcze były dołożone, tak ładnie to wyglądało. Odzywam się do Was później, jak zrobię lekcyjki. Witam Was o godzinie 22:10. Zobaczcie, wzięłam sobie do pokoju fryteczki i teraz idę sobie usiąść, coś obejrzeć. Ja teraz będę oglądała sobie coś na Netflixie i nie wiem, co obejrzeć, więc pewnie skończę się na tym, że będę po prostu oglądała Barbie, bo jakby naprawdę nie mam już co oglądać, więc oglądam Barbie. Także jak też nie macie coś oglądać i wam się już bardzo nudzi, no to też wam polecam obejrzeć Barbie, przynajmniej nie jest jakaś taka bardzo nudna. I co, moi drodzy, za chwilkę będę już ogarniała swoją twarz. O Jezu, mam 5%, dobra, nieważne. Moi drodzy, jest 0010 i zobaczcie, gadam sobie z Rozalią. Jeśli niedawno oglądacie, to wiecie, kto to jest Rozalia Makowska. Możecie sobie zobaczyć nasze stare filmiki, niedługo będą może z nią po kwarantannie.
Na Instagramie na przykład możecie wpaść.
Co?
Na Instagrama mogą wpaść.
Jak się już promuje, już się promuje, no dobra, ale możecie wpaść, no to powiedz, jaka jest nazwa.
No Rozalia Makowska. Z małym S.
No i nagrywałyśmy też kiedyś taką fajną noc na trampolinie, więc możecie też zobaczyć. I chcemy zrobić drugą część taką już po kwarantannie takiej trampoliny, więc mega. A ja teraz sobie będę robiła maseczkę. Jak ja wyglądam, patrz, jak creepy. Jak jakaś po prostu, nie wiem, jak taka maseczka w horrorach, jak taka laleczka wyglądam, dobra. I będę sobie teraz nakładała maść i żel moją. Ta maść w ogóle już się tak zepsuła cała.
O Boże.
No, co ja z tym zrobiłam? Używamy sobie takiej mgiełki, w sensie toniku. Dobra. W ogóle zdjęłam tą maseczkę i jeszcze przed chwilą na tą maseczkę nałożyłam takie coś. Zobacz, Rozalia. Wiem, że bardzo chcesz wiedzieć. I moi drodzy, taki mój jest teraz plan na wieczór, bo już jest po 24, że jeszcze sobie chwilę pogadam z Rozalią, później obejrzę Barbie i chcę dzisiaj iść wcześniej spać, żeby jutro wstać, może coś porobić fajnego. Więc jutro też będę robiła tego vloga w ogóle, bo dzisiaj trochę nie wyszedł. Może jutro będzie coś ciekawszego. No na tym vlogu nie będzie nic ciekawego, bo ja siedzę w domu, to co mam robić ciekawego?
Dzisiaj, no, jest już ten, po północy. Dzisiaj chcę iść trochę wcześniej spać.
No tak, no. Witam Was, moi drodzy, rano. I słuchajcie, po prostu mega jestem z siebie dumna, bo wstałam dzisiaj o 10, troszeczkę wcześniej, nie 10:43, tylko 10:12, tylko że leżałam sobie i coś tam robiłam na telefonie. I słuchajcie, idę teraz jeść sobie śniadanko na dół, więc nie wiem jeszcze, co będę jeść, coś sobie wykombinuję i później będę się ogarniała.
Moi kochani, jest godzina 13:45 i zobaczcie, ja troszeczkę się ogarnęłam. Zrobiłam sobie rzęsy, brwi, bo w sumie mi się nudziło, stwierdziłam, no pomaluję się trochę i słuchajcie, nagrałam TikToka. Tutaj w tle sobie leci iCarly i zobaczcie, mam pizzunię, więc teraz będę dokończała ją jeść. I jeszcze może coś ponagrywam na TikToku i zaraz dam może jakieś pytania do takiego króciutkiego Q&A. A później zobaczymy, co będziemy robić. Nie ma co robić.
No, a co chciałeś?
Gdzie jest ładowarka do hoverboarda, bo chcę sobie pojeździć? Dobra, ale chcę tylko przejechać raz.
No ja już parę razy powiedział, że musiałem. No dobra.
Pa. Przypomniało mi się, że mam tego hoverboarda jeżdżącego i tak mi się nudzi, że sobie na nim pojeżdżę. Ale nie wiem, gdzie jest ładowarka, więc musiałam zadzwonić do mojego taty, ale nie pozwolił mi jeździć w domu, więc nie wiem, co zrobię. Będę musiała chyba wyjść na podwórko. Moi drodzy, więc jestem na dworze, w altanie sobie wyszłam. Jest trochę zimno, bo jest 8 stopni, ale będę jeść teraz lodo. Zadałam przed chwilą jakieś, żebyście zadawali do Q&A jakieś pytania, więc zobaczymy, może będą jakieś i podpowiadam trochę. I na koniec tego cudownego vloga, raczej na koniec, zrobimy sobie, moi drodzy, Q&A. Czemu nie masz kolczyka w ręce? Moi drodzy, już mówiłam to na swoim Q&A, wszędzie to mówiłam na Q&A. Więc wpadajcie na to Q&A, macie w opisie, bo już ciągle pytacie. Gdzie najczęściej kupujesz ubrania? Więc najczęściej kupuję ubrania w sklepach typu Bershka, Pull&Bear w sumie tak średnio, ale chyba najbardziej z Bershki, ale też mam dużo ubrań na przykład z współprac, albo też mam dużo ubrań właśnie z Shein, to też jest współpraca. I tak nie odpowiesz. Odpowiadam na filmiku, lol. A, bo oni myślą, że ja tutaj będę odpowiadała. Nie, ja na filmiku będę odpowiadała. W ilu krajach byłaś? Kurde, to jest ciężkie pytanie, bo ja byłam, no w sumie w takiej sporej ilości. Nie wiem, byłam na Słowacji, byłam w Czechach, byłam w Berlinie, w Niemczech, byłam w Grecji, byłam w Bułgarii, byłam w Emiratach, w Dubaju, byłam w... Teraz sobie tak tego nie przypomnę łatwo, ale jeszcze byłam w Turcji, byłam w Hiszpanii, Włoszech i jeszcze...
Nie wiem, nie pamiętam, ale tak mniej więcej Wam mówię, bo już wszystkiego nie pamiętam, musiałabym sobie przypomnieć. Planujesz zmianę pokoju? Tak, w ogóle planuję jakby zmienić swój pokój, nie że tutaj nie będzie mojego pokoju, tylko będzie on na górze. Wy nie wiecie, co się znajduje na górze, ponieważ ja tam nigdy nie nagrywałam i nigdy tam nie pokazywałam, co tam jest. Ale tam jest po prostu wolny pokój. Jaka jest różnica wieku między tobą a Filipem? Boże, co to za pytanie? Nie wiem, Filip ma z 24 lata, a ja mam 15, no to 9 lat. Około chyba tak, nie wiem, tak mi się wydaje, nie wiem ile on ma lat dokładnie, chyba 24. Dalej, jakie edity ze sobą najbardziej lubisz? Nie wiem, najbardziej lubię edity robione z filmów w sumie, z YouTube'a, bo są chyba najfajniejsze takie. Ale bez gadania z muzyką. Dobra, kupujesz czasem w lumpach? Tak, nawet był ostatnio filmik. Kolor zakupowy z lumpeksu, więc tam Was odsyłam. Wolisz chodzić w dresach czy spodniach? W dresach i to o wiele, wiele bardziej. W spodniach zazwyczaj mi jest serio niewygodnie i wolę chodzić w takich dresach. Jest mi tak najwygodniej i tak wolę. Czy w ten czas wolny będziesz aktywniejsza na YouTube? Tak, już na YouTube nagrałam chyba z 8 filmów, to jest chyba 8 film przez tą całą kwarantannę, więc uważam, że i tak jestem bardzo aktywna i jeszcze będę aktywna, więc zostawcie suba, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Dalej, czy masz kontakt z Żugaj, z Sonią? No to ogólnie to też się wszędzie pojawia. Ja z Sonią na co dzień nie mam kontaktu takiego, ja nie mam tak, że sobie z nią gadam codziennie, że z nią piszę, po prostu tak nie mamy kontaktu, ale zawsze jak się spotkamy, to gadamy, coś tam właśnie robimy razem i to nie jest tak, że się nie lubimy, bo się bardzo lubimy, ale po prostu nie mamy takiego kontaktu jak kiedyś, a jak się spotykamy, to po prostu zawsze normalnie gadamy. Ostatnio też się widziałyśmy i też normalnie wszystko. Czy posiadasz zwierzątko? Jeśli tak, to jakie i jakie byś chciała mieć? Tak, posiadam kota. Oglądasz Dom z papieru? Tak, oglądałam 3 części i właśnie ostatnio miałam coś takiego, że jak ma być jakiś nowy sezon, to ja chcę sobie powtórzyć ten serial jakby. Ale po prostu nie mogłam się zabrać do tego Domu z papieru, bo on był jakiś dla mnie nudny, ten pierwszy sezon był jakiś dla mnie nudny. W sensie, nie to, że nudny, ale wiecie, już wszystko wiedziałam, co się stanie i tak dalej, więc nie chciałam się go powtarzać, więc po prostu powtórzę sobie trzeci sezon i czwarty będę oglądała. Niedługo, bo chyba już za 3 dni są. W której klasie jesteś, więc jestem w pierwszej liceum rozszerzona polski i historia sztuki. Nagrasz film, jak obrabiasz zdjęcia? Tak, niedługo taki filmik się pojawi na kanale, bo mnie bardzo prosicie i pokażę wam właśnie różne jakby style, jak edytuję, bo ja czasami edytuję sobie tak, czasami edytuję sobie tak, dlatego mój Instagram ma zawsze jakieś takie inne kolory i w ogóle do siebie nie pasuje, ale po prostu tak mam, że czasami mi bardziej do zdjęcia tak pasuje, czasami tak, więc to zależy. Od ilu lat masz TikToka? Więc ja TikToka założyłam, słuchajcie, w 2017 roku, w wakacje. Nie, to chyba było 2016. Nie pamiętam, czy to było 2017 czy 2016, Kiedy masz urodziny? Więc ja mam urodziny już za niedługo, ponieważ 17 kwietnia, czyli już bardzo niedługo. Jaki outfit na urodziny? Nie mam szczerze pojęcia i nie mam pojęcia, co będę robiła w te urodziny, no bo jest jeszcze kwarantanna. W sensie na razie jest do 14, nie wiem, co będzie 17, ale podejrzewam, po prostu będę siedzieć w domu. Nie wiem z kim, nie wiem, co będę robiła i muszę sobie coś chyba zaplanować, bo na razie to nie mam żadnych planów. Co robiłaś z włosami? Nic na razie nie robiłam z włosami. W czym przerabiasz swoje filmy? Więc słuchajcie, czytajcie opis, bo w opisie jest wszystko napisane. Swoje filmy przerabiam najpierw w iMovie, a później w Final Cut Pro. Wolisz chodzić do szkoły czy uczyć się w domu? W sensie, jeżeli pytasz, czy wolę chodzić do szkoły i uczyć się w domu i nie pytasz w ogóle o tą kwarantannę, to wolę się uczyć w domu, bo ja nie lubię chodzić do szkoły. Ale jeżeli chodzi o to, czy wolę siedzieć w domu przez cały czas i nigdzie nie wychodzić, czy wolę, żeby nie było tej kwarantanny, to oczywiście wolę, żeby nie było kwarantanny i chodzić do szkoły. Ale jeżeli pytasz tak, no to wolę się uczyć w domu, chociaż na razie nawet nie mam lekcji, ale to jest w sumie dla mnie lepsze uczenie się w domu. I słuchajcie, może jakieś ostatnie pytanko, wylosuję sobie, stop. Czy mam bliznę po kolczyku? Nie, wydaje mi się, że nie. W ogóle, ale śmieszne pytanie. Czekajcie, idę zobaczyć do lustra, czy ja coś tam mam, ale wydaje mi się, że nie. Nie, wydaje mi się, że nic nie mam. Dobra, więc to było ostatnie pytanko i teraz idę, słuchajcie, ostatnią rzecz zrobić w tym vlogu, czyli maseczkę na nosek. Więc idziemy ją zrobić szybciutko i później się z wami żegnam już. Jesteśmy, już wam pokazuję tę maseczkę, którą będę robiła, bo to jest jakaś tam ostatnia, jedna z ostatnich maseczek, które mi zostały niestety. I nie mam innych, więc troszeczkę słabo. Ale zobaczcie, jest to taka, na razie nie widać, ale zaraz zobaczycie, bo ona jest naprawdę urocza. Ja sobie w ogóle to najpierw spsikam. Okej. Zobaczcie, jaka ta maseczka jest słodziutka. Zobaczcie, akurat mi się trafił taki króliczek. Jeszcze był taki tygrysek, więc zakładam sobie tą maseczkę teraz szybciutko. I teraz będę sobie z nią czekała tak 20 minut, czy tam 15. A ja już, słuchajcie, z wami się żegnam w tej maseczce, bo już dzisiaj chyba nic nie będę robiła, ponieważ teraz idę sobie coś poglądać na YouTubie, a później będę montowała ten film specjalnie dla was, żebyście mogli co oglądać. Więc widzimy się w kolejnych filmach. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę oraz subskrypcji, jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie. Oczywiście zapraszam Was na wszystkie moje media społecznościowe, które się gdzieś tutaj pojawiają. I do następnego filmiku. Pa, pa!